Zagramy? Well, yeah, Powinienem yeah. chyba wcisnąć tak. Uh, ever, Czy kiedykolwiek uh, był pan hardkorowym graczem? W pana książce uh, pojawia się m.in. World of Warcraft uh, i Counter Strike. Uh, -Strike. Um, Hardkorowy nie, ale grałem sporo and, i and lubiłem to gaming? bardzo, może nawet za bardzo. <laughs> Wolę jednak strategię w rodzaju Total War. Ale w działaniu pańskich bohaterów nie ma zbyt wiele strategii. Strategię widać w kreacji całej powieści. HP jest raczej postacią ze strzelanki niż ze strategii. Ale już całkiem poważnie pańskie powieści są na tle skandynawskich kryminałów wyjątkowe. Pierwsza i najoczywistsza różnica jest taka, że nie dba pan specjalnie o tło społeczne. Bohaterowie pana powieści nie są też specjalnie melancholijni. To trafna uwaga. Kiedy zacząłem pisać game, zdawałem sobie sprawę z silnej konkurencji. Jest wielu dobrych skandynawskich autorów kryminałów. Jeśli chcesz zostać odostrzeżony, musisz zrobić coś nowego. Postanowiłem napisać rzecz o bardzo wysokim tempie akcji z postaciami, które będą się wyróżniały, jak HP.

HP to wyjątkowa postać. Nie ma właściwie uczuć, potrzebuje tylko adrenaliny. Jest całkowicie skupiony na sobie. Ktoś powiedział mi, że tacy właśnie jesteśmy, gdy mamy dwadzieścia parę lat. Myślimy o sobie, myślimy, że świat jest nasz i wszystko wiemy najlepiej. HP ma 30 lat i wciąż jest dużym dzieciakiem. Miewa jednak skrupuły i przebłyski świadomości.

Myślę, że nie do końca, ale na pewno tempo powieści jest bardzo ważne. Chciałem przenieść uczucie gry, jej szybkość do książki, ale dość dużo pracowałem nad językiem. Nawet język HP, który nasycony jest angielskim slangiem, nawet w nim większość rzeczy znalazła się nie przez przypadek. Tak jak ja, bardzo lubi filmy i seriale z lat 90. Znalazło się tu wiele cytatów i ukłonów w stronę tych rzeczy. Być może nie każdy je dostrzega od razu. Język pana książek jest zanurzony w popkulturze. Wydaje się, że obejrzał pan każdy kultowy film. Tak, chyba tak. Mój mózg jest dość dziwny. Szczerze mówiąc, pamiętam teksty piosenek i cytaty z filmów, ale kompletnie nie pamiętam francuskiego i niemieckiego, choć się ich, ich uczyłem. Mój mózg zatrzymuje więc głównie bezużyteczną wiedzę. W powieściach nareszcie mi się ona przydała. Świat w game i buzz przywozi trochę na myśl Orwella. Czy myśli pan, że internet i nowe technologie dają nam tak duże możliwości manipulacji jak w pana książkach? Tak i nie. Urodziłem się w latach 70. dorastałem w 80. i 90. -tych. Uzależnienie od gier nie było wtedy częste. Można było obstawiać zakłady sportowe, ale dość trudno się od tego uzależnić. Dziś można grać cały czas we wszystko. Uzależnienie jest łatwiejsze. I to dotyczy wielu rzeczy. Uh, and today you can you go online you can play whatever you can play you know camel race you can play uh, uh, you know, soccer somewhere or american football you can do something you can get that adrenaline kick all the time To, co napędza HP, to aplauz, publika, klepanie po plecach, lajki na Facebooku. Dziś możesz mieć to z miejsca. Gdy byłem dzieckiem, nic takiego nie istniało. Musiałeś nauczyć się grać w piłkę, ćwiczyć całą zimę, żeby strzelić gola latem i doczekać się dobrego słowa od rodziców. Albo zostać nazwanym młodym Tomasem Gołynem. Tak, jeśli miałeś szczęście, ale ja byłem przeciętny. Nie doczekałem się zbyt wielu oklasków. Dziś możesz wstać z łóżka, zalogować się na Facebooku i napisać: Wstałem o 10. I ludzie to polubią. Napiszą: Anders wstałeś z łóżka. Wow! Potrzeba bycia dostrzeżonym i docenionym jest głęboko ludzka. Niewielu tego nie potrzebuje. Dziś Twitter, Instagram, Facebook dają takie możliwości. Możesz zrobić zdjęcie kotu i ludzie napiszą, och, jaki ładny kot. Ale pytałem o manipulację, którą w dużej mierze internet ułatwia. Myślę, że to wiąże się z tym, co powiedziałem. Ludzie lubią być doceniani, łatwo im to dać. Nawet z biurka w innym kraju. Zobaczmy, co dzieje się z HP. Jest nikim. Myśli, że jest niedoceniony. Nagle robi coś, a ludzie zaczynają pisać, że jest świetnym gościem. Zachęcają go, żeby zrobił coś więcej. Oczywiście HP zaczyna przesuwać granice tego, co może zrobić. Wielu ludzi robi podobnie na Facebooku, potem żałują, że na przykład wrzucili jakieś zdjęcie. You know, why did I put that picture with me with a tie and why did I do that? And you know, just because people sort of maybe not told you to do it, but encouraged you to do it, because you know, to get that, those likes. So I think it certainly is easier. Zrobiłem coś śmiesznego, teraz zrobię coś śmieszniejszego. Tak, dostałem 100 lajków like za to, może za to dostanę 200. I nagle masz 30 lat, starasz się o poważną pracę, a ktoś widzi zdjęcie, na którym tańczysz na stole czy coś w tym stylu. the same people who are on, on, on instagram and facebook right now they're going to run for office in 20 years and all these pictures are going to come back and haunt them in some way shape or form so quite interesting and um, did you a previous Na pewno. Rebeka pracuje w służbach specjalnych, ale wszystko wokół niej, cała praca, którą wykonuje się w policji, jest w co najmniej 95% oparta na doświadczeniu. Zmieniłem tylko to, co mogło pomóc książce. Chciałem jednak być jak najbliżej rzeczywistości. Szczegóły się zgadzają, choć też nie chciałem zbyt się w nie zagłębiać. Na pewno praca pomogła mi w odzwierciedleniu policyjnej codzienności i języka. Jest tam rozdział napisany jak policyjny raport. Właśnie tak raporty wyglądają. Dlaczego zaczął pan pisać? Znudziła się panu praca? Pracowałem w ochronie, bliski wschód, Europa, Afryka, od Norwegii po Afrykę Południową, od Rosji po Portugalię. Dużo podróżowałem i dużo czytałem. W pewnym momencie żona spytała, nie myślałeś o napisaniu czegoś? Wtedy jeszcze, Wtedy jeszcze nie, ale to drążyło moją podświadomość. Więc został pan pisarzem dzięki żonie. Można tak powiedzieć. Większość dobrych pomysłów zawdzięczam żonie. Była moim pierwszym czytelnikiem. Dopiero później zrozumiałem, że właśnie to chciałbym robić. Było to więc dość późne marzenie. A teraz jestem pełnoetatowym pisarzem. So, um, and now I'm a writer, which I teraz Których skandynawskich autorów kryminałów ceni pan najwyżej? Ooh, to trudne pytanie. Um, Dlatego zostawiłem it? je na koniec. Jest wielu świetnych pisarzy. To kwestia gustu. Teraz czytam Junesbo. Lubię jego sposób opowiadania historii, zmienia perspektywy pomiędzy postaciami, pozwala wejść nie tylko w psychikę głównego bohatera. Lubię też Leifa Persona. Jego książki są bardzo realistyczne, toczą się powoli, pokazują śledztwo dokładnie tak, jak naprawdę ono się rozgrywa. Czyli powoli. Lubię też jego język, dbałość o szczegóły. To prawdopodobnie dwaj moi ulubieni autorzy w tym momencie, ale jest wielu godnych uwagi pisarzy. Dziękuję. Dziękuję.